All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siema, siema, witam w nowym odcinku z CaseHuga na moim kanale. Na wstępie chciałem przypomnieć o tym, że do wygrania macie dwa tysiące złotych wpłacając z moim kodem minimum dwadzieścia jeden złotych, a czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie rękawiczki Crimson Web za tysiaczka oraz Bayonetta Night również za tysiaczka. pięć skinków tańszych już rozdaliśmy, zostały te dwa najdroższe, więc zachęcam serdecznie, czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać sobie tutaj kodzik Grabidal osiemnaście, daję wam dwadzieścia procent więcej do wpłaty oraz cztery złote bonusu powitalnego, jeśli gracie pierwszy raz. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wypłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, dosłownie w minutkę. Nie zapomnijcie sobie tutaj kliknąć zastosuj, bo inaczej mój kod się po prostu nie zaliczy, nie dostaniecie dwadzieścia procent więcej do wpłaty, ani nie będziecie mieć szans na wygranie dwa tysiące złotych z moim kodem, także zachęcam, żeby o tym pamiętać. No i poza tym dla mnie to jest duże wsparcie, więc dziękuję z góry, jeśli po prostu to zrobicie. A myślę, że warto, bo dzisiaj robimy najgrubszą bitwę na stronie za trzy miliony złotych. Ale co zaraz do tego przejdziemy, bo jeszcze chciałbym wam pokazać, że na stronie macie nagrody za levele, za każdy level macie kaskę i to naprawdę sporo. Wielkimi krokami się zbliżamy do ostatniego levela, za który mamy prawie trzysta tysięcy złotych, więc naprawdę grubo, naprawdę duża kaska. Poza tym na stronie mamy darmowe skrzyneczki co dwadzieścia cztery godziny, każdą z nich możecie otworzyć w zależności od tego, jaki level macie, także otwórzmy sobie tutaj legendzika, pyk, za sto jedenasty level. I zobaczymy, co dostaniemy. Oj, speed moda wyłączyłem. No, dostajemy emeczkę za czterysta złotych, najczęściej ją trafiam. Zawsze spoko, bo jest to za darmo kaska. Poza tym na stronie mamy evencik. W rankingu za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymujecie skinka. Za pierwsze miejsce jest Butterfly za ponad dwanaście tysięcy, więc naprawdę śliczna koska. Przede wszystkim droga koska. Poza nią jest wiele innych ślicznych kosek, takich jak Karambit Case Hardened, czy tutaj jakieś trzy szkieletony mamy. No mamy ogólnie wiele skinków, kosek, rękawiczek. No i za ostatnie miejsce tutaj też warto sobie upolować Huntsmana Tiger Tootha, bo no, myślę, że warto, takie za siedemdziesiąte siódme miejsce, spoko sprawa. Poza tym mamy marketplace, w którym możecie sobie kupować czy to skrzynki, czy skinki, czy nawet balans na stronie, więc też naprawdę fajnie, bo no diamenciki się nabijają po prostu za to, że, że gracie sobie, także musimy sprzedać Dragon Lorkę, żeby zrobić najdroższą bitwę. No jak widzicie, no ja nie mam oczywiście siedmiuset pięćdziesięciu tysięcy na tą bitwę, bo tyle ona kosztuje, no trzy miliony na cztery osoby. Eee, więc oczywiście no istnieje taka magiczna sztuczka, zaraz sobie to zrobimy.
Patrzcie to, to będzie tak potężna bitwa. W życiu tak potężnej bitwy nie widzieliście. W życiu. siedemset czterdzieści tysięcy, czyli trzy miliony na trzy osoby. Klikamy sobie tryb borrow, czyli tryb pożyczki. I ta bitwa nas wyniesie wtedy siedemdziesiąt cztery tysiące, ale otrzymamy tylko dziesięć procent z wygranej. E, oczywiście robimy sobie to w dwa na dwa, żeby mieć większą szansę na wygraną, żeby nie przegrać, wiecie, bo jeden na cztery no to ciężko. E, dwa na dwa, idziemy sobie w T T. siedemdziesiąt pięć koła, to i tak jest, to i tak jest dużo, to i tak jest dużo. E, no ale, ale wiecie, no tutaj siedemset pięćdziesiąt koła widnieje, nie? Bitwa za siedemset pięćdziesiąt koła. Lecimy, zaczynamy od Meduski, no to jest najgrubsza bitwa na stronie. W życiu tak grubej bitwy nie było. Dragon Lorka, pięknie, no tutaj musi sypać, musi sypać, no siedemset pięćdziesiąt koła wydaliśmy. Wiadomo, otrzymamy z tego dziesięć procent, ale, ale no zobaczymy. trzy miliony ogólnie, trzy miliony, jakby złączyć wszystko, to trzy miliony. Tak grubego odcinka to nie było, no że wygraliśmy ostatnio, to mogę sobie pozwolić na taki odcinek, trafiamy Hola, ale oni Dragon Lorkę, ale prowadzimy ciągle, no tutaj będzie leciało non-stop takie rzeczy, no przynajmniej taką mam nadzieję, no tylko szkoda, że dla przeciwników przegrywamy, ale trafiamy Dragon Lorkę i znowu wracamy na prowadzenie. Jezu, co to będzie za bitwa, co to będzie za bitwa? Kolejna Dragon Lorka, oni Holy Meduza, to oni lepiej, ale dobra, prowadzimy o dwadzieścia osiem koła. Kolejna meduza dla nich, ale dla nas Dragon Lorka. Jezu, to będą ciągle Dragon Lorki, meduzy i hole. No i kolejny hole. Co to będzie za bitwa? Co to będzie za bitwa? Kolejna Dragon Lorka. Jezu święty. To jest najmocniejsza bitwa. Najmocniejsza bitwa. Dragon Lorka teraz dla przeciwników razem z meduzą. No my już mamy ponad trzysta koła. Jezu święty, oni dwieście pięćdziesiąt. O, to jest grubo, to nawet jeszcze nie połowa. A już się tak naprawdę połowa zwróciła, nie? trzysta osiemdziesiąt koła. Kolejna Dragon Lorka dla nich teraz, a my już sto dziesięć koła przewagi mieliśmy przed sekundą, no ale już troszkę to zmalało. Niestety. Kolejna skrzyneczka i Dragon Lorka dla nich, no odrabiają. Już są blisko nas. Już jest tylko osiemnaście koła różnicy, ale teraz my trafiamy Dragon Lorkę. Jezu święty. To jest, wiecie, bo ja tutaj się emocjonuję o siedemdziesiąt pięć koła, nie o siedemset pięćdziesiąt wiadomo, bo oczywiście no, w życiu takiej bitwy bym nie zrobił. Ale za siedemdziesiąt pięć koła to i tak jest, to i tak jest jedna z najgrubszych bitew, jakie robiłem. Chyba raz robiłem za sto koła, o ile się nie mylę, ale no za tyle to nie robiliśmy nigdy. Ale tu leci, ale tu leci, ale tu leci. pięćdziesiąt koła przewagi mamy. No już teraz więcej, już teraz więcej, już teraz prawie sto koła. dwudziesta czwarta skrzynka przed nami. dwudziesta piąta w tym momencie. W tym momencie minęła połowa. Oni mają pięćset pięćdziesiąt tysięcy, my mamy sześćset prawie. Więc już jest ponad milion w puli. Już jest ponad milion w puli, a to dopiero połowa bitwy, więc tutaj naprawdę może się dużo wydarzyć. No myślę, że po milion na łeb to na pewno będzie, tylko że no w moim przypadku... Oj, dwa hole aż dostali. Oj, teraz się wrócili. pięćdziesiąt koła różnicy.
No w moim przypadku, no chciałbym z bitwy za siedemdziesiąt pięć koła, no chociaż sto koła dostać, tak? Czyli no chociaż ten milion na łeb jak będzie, no ale to będzie na sto procent, no musiałoby nic nie lecieć, a teraz trafiamy dwie Dragon Lorki. Właśnie, najważniejsze, żeby to w ogóle wygrać, ale mamy sto dwadzieścia koła przewagi, więc jest naprawdę dobra droga ku temu. trzydziesta trzecia skrzynka, no jest mocno, jest mocno, sto dwadzieścia koła przewagi. Lecimy po swoje, wygramy najgrubszą bitwę na stronie. Proszę, znaczy mam nadzieję, że wygramy, bo to się jeszcze może dużo zmienić. Bardziej, że trafia Dragon Lorkę i no już jest dziewięćdziesiąt koła przewagi, no to się bardzo szybko może zmieniać, ale mam nadzieję, że jednak utrzymamy to, trafiamy Howla, także super. W ogóle mam, a nie, mam najwięcej z mojej drużyny, ale bot Force tutaj przeciwników ratuje, bo bot Stevie no właśnie trafia Howla, ale ma niecałe trzysta koła. Teraz ja trafiam Howla, fajnie, fajnie. czterdziesta skrzynka przed nami i trzy howle poleciały, z czego dwa dla nas, także pięknie. No sto koła przewagi mamy niecałe, a zostało dziesięć skrzynek, już dziewięć w tym momencie. czterdziesta druga skrzynka przed nami i kolejny howl. No już ponad bańkę mamy, no to już sto koła na łeb będzie na pewno, w sensie no w jego przypadku to milion. Dwie Dragon Lorki, dwie Dragon Lorki. Co tu się dzieje? Co to jest kolejna Dragon Lorka? Co to jest za odcinek? Co to jest za odcinek? czterdziesta piąta skrzynka przed nami. W tym momencie zostało pięć skrzynek do końca. No już tego się przegrać nie da. dwieście czterdzieści koła przewagi. No już troszkę mniej, no ale dalej. dwieście koła przewagi ponad. No nie da się już tego przegrać. Po Dragon Lorce jeszcze dostajemy. Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? Dwa hole i oni jeszcze Dragon Lorkę, żeby nam podbić. No już, już teraz to już na pewno się nie da. No, nawet jakby cztery Dragon Lorki dostali, ale nie dostają, my dostajemy jeszcze hola. To teraz jeszcze Dragon Lorki, żeby nam podbić. No hola, holem nam podbili i tu jest dwa i pół miliona w puli ponad. sto dwadzieścia siedem koła sobie wygrałem. No mój bot z drużyny wygrał milion dwieście siedemdziesiąt tysięcy. No ja miałem oczywiście dziesięć procent tutaj. sto dwadzieścia siedem tysięcy wygrałem. dwa i pół miliona bitwa. dwa i pół miliona bitwa. No bitwa za trzy miliony, no ale dwa i pół siadło jakby. No wie-, wiecie o co chodzi. Wiecie o co chodzi. Mamy trzy Dragon Lorki. Mamy trzy Dragon Lorki. To jest niesamowite. To jest niesamowite, widzowie. Więc na sam koniec ja sobie tutaj jeszcze sprzedam te skinki oczywiście. No i na sam koniec otwórzmy sobie jedną tą skrzyneczkę jeszcze normalnie po prostu na zakończenie. Myślę, że odcinek był najgrubszy w historii. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawicie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, no i uży-, użyjecie przede wszystkim mojego kodu, kodzik Grabidal osiemnaście, dwadzieścia procent więcej do wpłaty, cztery złote bonusu powitalnego, no i dwa tysiące złotych do wygrania macie z moim kodem. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną. A ja na sam koniec, już nie przedłużając, otwieram ostatnią skrzynkę. Dam sobie, żeby trochę poleciało, a nie na speed modzie. I co dostajemy na sam koniec? Czy to będzie Dragon Lorka? No nie jest to Talon Knife. Także ja wam dziękuję. Widzimy się oczywiście jutro. Trzymajcie się, elo.